Jak za Odrą, tak u nas przed Bugiem. Identycznie w Wąchocku, w Toruniu. Donald jedno, a Tusk pierdzi drugie. Schizofrenia i kuku na muniu. Co spotkanie, to bredni na kopy. Fałsz z obłudą, że bolą aż zęby. Z fiksum dyrdum, król Europy. I fiu bździu, tak samo go gnębi. Grzybków pożarł? Nawąchał się ziela? Mnóstwo pytań i żadnej diagnozy. Co zrobiła z nim ciocia Angela? Wujek Putin też swoje dołożył. Separatka czeka już ciasna. I kaftanik też, panie dziadku. Polityka choroba to straszna. Covid przy niej, jak pryszcz na pośladku.